Witam Was serdecznie na drugiej części, właściwie w tym samym miejscu, a to jest bardzo duże miejsce. Będziemy kopać. Chciałem pozdrowić jednego widza, z którym rozmawiałem chwilę. To nazywa się Adrian Duda z Zawiercia. Składam mu życzenia urodzinowe. Niedawno skończył 31 lat. Prosił, żebym go pozdrowił, więc go pozdrawiam. No to co? Zabieramy się za kopanie. Helikopter nade mną. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Dobra, do zobaczenia przy pierwszym dołku. Sygnał 78 było. Nakrętka od picia. Sygnał 75, 76. Chyba mam tutaj z 15 dzieciaków w koło. Nie będę pokazywał twarzy. Coś tu jest.
Musst du die alle
I mamy 1 euro. 1 euro. 1 euro.
1 Euro.
1 euro. Jest super. Taka część od spodni. I szukamy dalej. Jeszcze tu mam kolejny sygnał. Dzisiaj mi się troszkę ciężko kopie.
Ich sag nicht, was das wohl ist.
Mamy 2 centy. Kolejny sygnał. Co to jest? Coś tu widziałem. Jakiś od spodni. Albo od paska. Sumotex. Pod hamakiem zapięcie od zamka błyskawicznego. Prawie na samym wierzchu 5 centów. Kolejny sygnał 10 centów.
Sygnał 75, 76, ale myślę, że tu są dwie monety. Nie jestem na 100% pewien. Mamy 1 euro
Jeden.
i 20 centów. Tak jak mi się wydawało. A jeszcze trzecia jest na wierzchu. 10 centów. No to trzy monetki. Euro 30. Sygnał 77, 78. Myślę, że to albo 50 centów, albo nawet 2 euro. 50 centów. Super.
Mia.
Kolejne 10 centów. Zobaczcie, co znalazłem. Pomalowany kamień. Ktoś w kółę pomalował kamień, ale fajna znajdka. Super. Sygnał 75, 76. Bardzo czysty sygnał. I mam 20 centów. Teraz poszła szkoła dla dzieci, bo mi tutaj wpychały ręce. I tutaj by się nadziały na gwóźdź. Szukamy dalej. Sygnał 75. Powiem wam, że coraz śmielej sobie poczynają dzieciaczki. Hej, kopwek. I mamy 20 centów. Kolejny sygnał chyba na 10 centów. Dokładnie, mamy 10 centów. Kolejny sygnał 5 centów. Sygnał 75, ale tak jakiś trochę dziwny, jakby moneta sztorcem stała.
Im Barfuß geht auch egal.
I co mamy? 20 centów, z dobre 15, znaczy z dobre 15 centymetrów, jak nie dalej. Jestem pod zjeżdżalnią. Jakoś mi tak dziwnie biło. Sygnał z nieokreślonych, ale to jest 10 centów. Jestem pod taką pajęczyną. Sygnał 70, 71 i 10 centów.
Er hat Geld!
Tu mam ze 3 sygnały.
Geht weg, er macht ein Video.
Czuję się jak kura i kurczaki.
Für YouTube.
2 euro.
2 Euro.
2 euro. Szukamy dalej.
2.
1 Euro.
Das war 2 Euro.
2. Das war 1 Euro.
2 Euro. 2 Euro.
2 Euro.
2 Euro. Da, ich habe was gesehen.
No, 2 euro.
Da, 50 Cent, 10 Cent.
10 Cent.
I 20 cent. 20 centów.
Vielleicht sammelt er Geld.
Entschuldigung, kann ich weiter?
Ja.
Der hat schon voll viel Geld in seiner einen Tasche.
Weiß nicht.
Tutaj jeszcze coś mamy.
Hier muss was sein. Muss irgendwas sein. Vielleicht. Was ist das?
Kawałek aluminiowego zaczepu.
Was?
Pewnie od tego. Patrzcie. Patrzcie, co jest.
20 Cent.
10 centów. 10 cent.
Nee, 10 Cent.
Dobra, szukamy dalej.
Ich sehe das Video. Da ist
I mamy guzik.
Ja, der holt gerade eins.
Ładny guziczek.
Das ist.
Mamy kolejną monetkę.
1 Euro.
Nein.
Ein Cent.
Was ist das?
20 Cent.
10 Cent.
10 cent, genau.
10 oder 20.
10 centów. Sygnał 67.
Ja, du schon.
I mamy zawieszkę.
Ein Anhänger.
Maj.
Den hatte ich mal. Ja, ein Anhänger.
Kann ich den mal meiner Mama zeigen?
Szmuk. 5 maj. Ktoś się urodził 5 maja.
Krass, die.
Ale to jest aluminium.
Papa.
Witam serdecznie na podsumowaniu z tego udanego wypadu. Jak widzicie, w monetkach mam 10,71 euro. Nawet pokaźna suma się zebrała. Monetki w dosyć dobrym stanie. Ten plac zabaw nie miał dużo lat, nie ma, jest stosunkowo nowym, więc te monety długo tam nie poleżały. Może maksymalnie 2-3 lata te 2 euro jedynie takie do wyczyszczenia jest, a reszta jest stan znośny. Co mamy tutaj dalej? Wiadomo, jakieś zatrzaski takie do lin mocowania musiała pęknąć i takie to jest z aluminium, takie dwie sztuki są, zrywki, jakieś nakrętki i kapsle, niewiele ich jest. Tutaj mamy różne akcesoria odzieżowe, szkiełko też się wyciągnęło.
Folijka z takich miedziaków, raczej z takich złomów, to jakaś blaszka złomowa z dziurką. Taki gwóźdź się trafił. Prawie dziewczynka pchała mi palce, się prawie na to nadziała. I kawałek pręta zbrojeniowego. Takie coś na placu zabaw. No z takich jeszcze fantów dnia mamy tutaj zawieszkę. Może nie jest ona jakaś tam, można powiedzieć, wartość, jeżeli chodzi o pieniądze, bo to jest aluminium, ale na pewno ma jakąś wartość duchową, ponieważ to na bank było zrobione dla dziewczynki, która się urodziła. 5 maj jest napisany na tym, czyli 5 maja się urodziła. I jeszcze to z takiej ciekawostki znalazłem ten kamień. Zobaczcie, to jest zwykły płaski kamień. Jest napisane na nim Lieber verrückt als einer von euch. W moim mniemaniu, w moim tłumaczeniu, że lepiej być wariatem niż jednym z was. To jest moje tłumaczenie. Jeżeli źle to tłumaczę, to proszę poprawcie mnie w komentarzu. Nie chcę się zarzekać, że jestem jakiś poliglotą, ale ja tak to rozumiem. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie mojego kanału i zapraszam do subskrypcji i do następnego odcinka. Pozdrawiam.